There will be no solace in this journey, no peace until my mind erodes.
Tom piromancji z Izalith, zawierający piromancję wiedźm. Piromancja chaosu manipuluje lawą i zrodziła wszystkie późniejsze formy piromancji. Hej, witam was z tej strony Jazzzgota, oto Dark Souls 3. Zacząłem ten odcinek specjalnie właśnie przeczytaniem tego opisu tomu piromancji z Izalith. Nie zrobiłem tego dwa odcinki wcześniej, a obiecałem, że... Znaczy obiecałem, a zauważyłem, że tego nie zrobiłem, oddałem księgę piromancji Cornyxowi, ale jej nie przeczytałem.
Ah, well met.
Mamy jej popioły do dania.
Gracious, let this iron.
To jest głupie, dajemy jej pokryte odchodami popioły pokryte odchodami, a ona mówi, że jeee, super, świetne. I możemy ciasto z łajna kupić, ciasto z łajną... Okej, z łodygą. Spoko. Coś jeszcze możemy kupić? Chyba nie. Znaczy możemy wiele rzeczy kupić. A jeszcze możemy skryte błogosławieństwo.
Ashen One.
Dobra, dobra. Nie jestem pewien, czy czegoś jeszcze nie mamy do dodania. I chciałem wam pokazać coś. A, tą piromancję Kuliany mamy. A, nie, już z nim gadałem o tym i nie możemy mu tego dać. Żadnego z tych dwóch, zdaje się. A, wiem, komu możemy dać, okej. I chciałem jeszcze zaznaczyć, że pytałem się o tę skrytkę, zastanawiałem się, co mam zrobić, jak mam rzeczy w skrytce. Skrytka przecież jest tutaj, skrzynka na dobytek. Naprawdę nie mam... A, zaraz, nie, to jest mój ekwipunek, to jest skrzynka na dobytek. Dziwne, wydawało mi się, że więcej bomb zdobyłem. To one się nie przenoszą do dobytku? Heh. Jeszcze raz tylko sprawdzę. A, mogę ulepszyć sobie ten. Nie zwróciłem uwagi. Okej. A, mam już inne statystyki. Witalność 20, dostrojenie 10, jak zwykle. Wytrzymałość tylko 18, mam zwiększone. Wigor 25, siła 33 i zręczność 19. Przydałoby mi się więcej wytrzymałości. I mógłbym zużyć do tego... Zaraz, jeszcze chciałem sprawdzić, tylko mógłbym do tego niby...
Pretty big.
Dobra, dobra. Zużyć duszę władców. Nie chcę.
Oh, hello. Fine work, I say. Discovering Irithyll in the Boreal Valley all in a day's work. If the tales are true, it is home to old moon-worshipping nobles and should be packed with treasure. What do you think? Shall I go and see what I can find?
Zdecydowanie.
A fine choice. I am Greirat the Thief. What I bring back will be worthy of that name. <laughs> I am Greirat.
Tak.
<laughs> Goodbye. I will leave for some time. So long for now. Do stay safe, you hear? Or my efforts will have been for naught. <laughs>
No właśnie, tutaj jeszcze możemy go posłać i on faktycznie zdobędzie fajne rzeczy.
Speak on our lord and liege. Knowest thou till?
To już było? Jeszcze zapomniałem, że dawno nie rozmawiałem z Patchesem. Tutaj nie ma Leonharta. Jego nie będzie, zdaje się, dopóki ja nie oddam 10 języków Rosarii, a to może potrwać.
Oh, hello again. Welcome to Patch's Boutique of Wonders. Can't resist it, can you? My sumptuous selection. Ah, I see you've met the slinking rat. Now,
Nie, nic nowego.
can't find anything you like. Well, you could try looking a little harder.
<laughs> Cwaniaczek. No dobra, chyba nie mam nic innego do roboty, jak ruszyć na bossa, <laughs> czyżby? Chyba najtrudniejszy boss. A, w sumie mógłbym gdzie indziej jeszcze iść, zanim tam wyruszę. I chyba w tym odcinku jeszcze nie ruszę do bossa. Tak, mam nadzieję, na razie jeszcze, może jeszcze jednak trochę więcej sobie dusz złapię i... Oj, nie włączyłem stopera. Może więcej sobie dusz w ten sposób złapię i wytrzymałość chciałbym mieć lepszą na tę walkę. Okej. Ci kolesie będą nas wabić. Czy ja chcę tędy zeskoczyć? Bo po lewej jest przeciwnik. Ha, dziwne. A nie, jednak ona już nas bije, ale... <laughs> Czy mi się wydaje, czy jesteśmy trochę silniejsi? A przecież trochę sobie zwiększyłem. Tam nic nie ma. Wszystko sprawdzę. Okej. <gasps> Fuck! On robi taki wachlarz.
Nie ma co tu płomienić się. To są wiedźmy. Pierdzielone wiedźmy. Nie cierpię ich. A tu mamy maga. Hopa. Hopa. O! Zapomniałem, że ty jesteś mieczu mój na pchnięcia. Duży odłamek tytanitu. I teraz zdecydowanie możemy sobie wrócić po ten przedmiot na górze. To nic nie, a nie? Miałem wrażenie, że to będzie głupie tam zeskoczyć, ale to jedyny sposób na zdobycie tego przedmiotu. Zardzewiała złota moneta. To jakieś worki. Wow. O, ty wiedziałem! Widzieliście, jaki niewidzialny był? Sukinsyn. Tu nie ma niewidzialnej ściany? Nie. Tylko pokryte pajęczynami. A, tu powinien mnie nawiedzić ktoś. Naprawdę nic? Hm. Nie wierzę w to, no. Nikt mnie nie nawiedzi? Może to w New Game Plus? Albo faktycznie granie offline jest... Mamy tu kolejne ognisko, kolejny przystanek chciałem powiedzieć. Lochy Irithylu. I tutaj zatkajcie uszy lepiej. Jak zabierzemy tą rzecz, to ona nas krzyknie. I to bardzo głośno i... <laughs> Uwierzcie mi, kiedy ja po raz pierwszy to usłyszałem, to zwiewałem stamtąd, nie wiedziałem, co się dzieje. No ale to nie jest takie złe, tylko krzyk. Ale fajnie wymyślony. Zostawiłem, pamiętam, jedną z moich... Chociaż nie, wcześniej zostawiałem wiadomości chyba. Zostawiłem wiadomość, że uwaga na strach. To nic. Tu są strasznie wredni przeciwnicy. I tego zdaje się otworzyć nie możemy, nie. To są przeciwnicy, którzy potrafią... Au! O fuck, o fuck! Wow, ten jest bardzo... A widzicie. O, szata strażnika więziennego. Oni nam odbierają swoim wzrokiem, dymem, latarnią, nie wiem czym tam. Naszą maksymalną żywotność. Uwaga, bo jak złapiemy tutaj ten przedmiot, to ten pan będzie chciał nas popchnąć.
Uważajcie więc. Odzyskujemy oczywiście swoje pełne życie, ale wiecie. To jest klasyczne przedstawienie uderzenia o głowę. Znaczy głową w ten. Boże, w kratę. Jak dość szybko się nimi zajmujemy, to oni nie są dla nas żadnym zagrożeniem. Au. Ale strasznie wnerwia mnie, to jest taka nie fair, no nie wiem, jak walczyć przeciwko temu, żeby nie zadawali nam obrażeń. Tu też będzie krzyk, uwaga. A i nie wiem, czy tu nie będzie, aby... Nie. Idzie za mną? Sukinsyn, nie pamiętam, że on tędy szedł. Czytam wam opis już. Gdzie to jest? Taka suknia. O. Szata strażnika więziennego lochu Irithylu. Pierwotnie oficjalny strój rytualny. Strażnicy ci jako jedni z nielicznych ocalałych mieszkańców zbezczeszczonej stolicy trafili po jej upadku na służbę u pontyfika Sullivana. Może dochodzące z cel wrzaski pomagają im zapomnieć o ich dawnym domu. Czemu miałoby im... Jest logiczne, że to są rytualne szaty tych stworzeń. O cholera, odpalił się. Jak widzicie, zabiera mi moje punkty życia maksymalne, dlatego się nie uzdrawiam, jak na razie. Pokój. Szybciutko do tyłu. Pozycję odzyskać! Oj! Duży odłamek tytanitu. Dlatego, znaczy nie, jest logiczne, że to są rytualne szaty, ponieważ w zbezczeszczonej stolicy to pod nami, jakby co. W zbezczeszczonej stolicy faktycznie są kapłani, którzy noszą takie szaty. Tylko że w innym kolorze. I może to właśnie też ma jakieś coś wspólnego. Widzicie ten potworek, on nam raczej na razie nic nie zrobi. To po prostu jest tutaj, żeby przestraszyć, bo jest bardzo ciemno tutaj. Tutaj otworzymy sobie. Jeszcze chciałbym na dół zejść oczywiście, ale to moment. Okej, tu mogę wejść. Tu chyba też będzie krzyk. Klucz uciekiniera. Tylko się upewnię, że jestem bezpieczny. Klucz do zabitego <laughs> Boże, klucz do zabitego okna w lochach Irithylu. Wiedzie ono jednak tylko do bezdennej jamy, nad którą rozciąga się paskudny widok zrujnowanej, zbezczeszczonej stolicy. Sama architektura zdaje się tu być okrutnym żartem, jaki strażnicy więzienni płatają uciekinierom.
Czyli mają okrucieństwa trochę w sobie te stworzenia. Bo ludzie to na pewno nie są. Okej, przede wszystkim tam jest jeden ukryty, tu jest drugi ukryty i tu jest jeszcze jeden koleś. Przy odrobinie szczęścia nam się uda ich załatwić. Raz, dwa, trzy. Okej. Raz, dwa, trzy. Nawet nieźle poszło, mimo że nie odzyskam swojego życia. Ten koleś nas zaatakuje. Więc uważajcie na niego. Prosty klejnot, czy ja przeczytałem? Prosty klejnot? Uuu, przypomniało mi się, że nie byłem w jednym miejscu. O shit! To może być moja zguba? Nie. Tam jest jaszczurka, która poprowadzi do swojej zguby. A, to jest skrót. Jeszcze chciałbym wrócić tam, ale... A, wiem, ta jaszczurka nas poprowadzi poprzez... Chcę szybko je namierzyć? Okej. Poprzez pana proszę się nie zatrzymywać. Kurde, myślałem, że ich właśnie trafię oboje. Okej. Łuska z tytanitu to jest bardzo ważna rzecz tutaj. A, tu możemy to otworzyć tylko po prostu, żeby go zabić. On raczej nie ma nic dla nas i wydaje mi się, że tu mogło być coś. Chociaż, znaczy dużo, dużo tu jest rzeczy takich, które po prostu są, bo są. Jest logiczne, zamknięty był w tej celi, my go otworzyliśmy i teraz po prostu będzie otwarte. Będziemy mieli teraz, jak będziemy zawsze tędy przechodzić, będziemy mieli podwójny problem z tymi panami, ponieważ będzie dwóch panów. Kość wiodąca do domu. Zanim jednak... O, tam jest ten... Jak tam się dostać? Dobra, jeszcze chciałbym się cofnąć. Na samym początku powinienem wspomnieć, że bardzo przypomina... O Boże, jak się ta wieża nazywała? Boże, wszystkie informacje z Demon Souls mi po prostu uciekają. Ale to bardzo przypomina wieżę w Demon Souls. To jest czwarty teleport od lewej? Chyba? Tak mi się wydaje. Idziemy tędy. Znaczy możemy... Chociaż w sumie pójdziemy po ludzku. Schodami. Nie pamiętam, czy tu się nie ukrywają coś panowie niewidzialni. Tak, oni się mogą robić niewidzialni. A tu jest tylko jeden. Z tymi skrzynkami, ale jeden.
Wow! Agresor. Heh. No pff. Niknąca dusza. Wiecie co? O! Po prostu jab i jab. Raz. I dwa. To najlepiej. A, tego nie mogę otworzyć, potrzebuję kluczy strażników, zdaje się, do tego. Tak, tu jest pułapka. Tutaj mieliśmy spaść, ten koleś miał nas tutaj popchnąć. Zepchnąć, znaczy się. Trochę staminy. O! Czy pan... O! Jezu! Się przestraszyłem, cholernie. Ej, dziwne! Nie zaimplementował nam robaków. Kapelusz starego czarodzieja, płaszcz starego czarodzieja. Tutaj. Tradycyjna szata czarodziejów szkoły smoka w Vinheim. Plotka głosi, że dawno temu czarodzieje nawet w długich podróżach dbali o idealny stan swych strojów, jeszcze nawet zanim wyprawy te stały się dla nich tradycją. Tak. Mam się, powstaniecie. Tego pana możemy uwolnić, on posiada przedmiot zresztą. Dobra. Szybko! Okej. To niszczy wielka magiczna tarcza i te czerwony mech faktycznie niszczy te robaki. Przydatna informacja, szczerze mówiąc. Już wam czytam. Magia. Zaklęcie będące ulepszoną wersją magicznej tarczy wzmacnia potężną magią tarczę w lewej ręce. Tego czaru uczyć się wolno tylko wykonującym zadania specjalne szermierzom magom. Czasowo wzmacnia nawet najmniejsze tarcze mocą typową dla wielkich tarcz. I logiczne, że tu znaleźliśmy taki czar, skoro... Znaczy Polek tutaj na pewno mag jakiś, ponieważ znaleźliśmy jego strój.
Na pewno tutaj... To kurde, no. Te niewidzialne ściany to tak mi migają w głowie. Oj, no i po co skakałem, no? Da, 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 da. Jak po raz pierwszy tu wszedłem, to od razu pomyślałem, no... I nawet wiadomość pierwsza, jaka była, to... Jak mówię, pierwszy raz tu wszedłem, to była wiadomość, że wygląda znajomo. Tu chyba z prawej będzie koleś. Ta, jest, leży tam. A myślałem, że 3 razy. Mam cię. Czy tamten nam coś zostawił? Nie. Tu nic nie ma? Nope. Jeszcze z drugiej strony? Nie. Tu będzie ich więcej chyba. A to jest mimik. Mogłem talizmanu Lloyda użyć na niego. No ale sobie poradziliśmy. Fragment estusa. Świetnie. Tu możemy spaść, ale nie polecam tego robić. Kurde, właśnie chciałem go. Okej. Raz, dwa. Bardzo dobrze to mogło być o wiele lepiej, ale poszło nawet nieźle. Dziwne, wydawało mi się, że skręciłem. Dobra, najpierw się leczymy. Zostało mi niewiele. Słyszycie ten chrapanie? To olbrzym śpi. Tu jest drabina. Hopa. Najlepsze jest to, że nie musimy go budzić, ale z tamtej strony... Oj, cholera, no. Znaczy, jak teraz poszedłem, to musiałbym go obudzić, ale... Z tamtej strony jest jaszczurka. Tylko zastanawiam się... A, dobra. Kurde, bo tutaj jest ten spadek i nie pamiętam dokąd. Czy moja ciekawość mnie zaprowadzi do mojej zguby?
A, okej. Przyjechaliśmy w ogóle z tamtej strony. Kilof. A, tu są szczury. Oj, to zrobiłem? Kurde, na dole jest kolejny mimik, są przedmioty i skrót. Tam jest jaszczurka właśnie. Aj kurde, myślałem, że się uda. Uciekniemy tędy, on sobie pójdzie spać. Okej. Spać wielkoludzie, nic się nie dzieje. Fajny jest motyw, że wszystko się tak kiwa <laughs> tam na górze, kiedy on... A kurde, tu jest dużo szczurów. Dobra, tu jest skrót. Okej. Ten był przedmiot, zdaje się. Z tego co pamiętam. Okej. To miejsce pamiętamy. I w tym miejscu się z wami pożegnam. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem. Jeżeli chcecie śledzić moje poczynania, zapraszam na Twittera. Siemanko.